Cześć! Dzisiaj w cyklu C R M Out of the Box kolejna funkcjonalność, kolejna aplikacja ułatwiająca nam życie, dająca nowe możliwości, będąca częścią rozwiązania Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć, będąca częścią platformy, czyli Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Customer Voice, służąca do zbierania opinii, zbierania feedbacku od naszych klientów, wysyłania ankiet. Możemy tę, e, możliwość zautomatyzować, wysyłać te ankiety, m, te prośby o feedback na podstawie pewnych zdarzeń w naszych aplikacjach systemowych. Chciałem Wam w skrócie pokazać, jak możemy to sobie skonfigurować tak, aby na podstawie naszych działań, załóżmy w moim przykładzie w systemie Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Sales, wysyłać ankiety i zbierać opinie o naszej firmie od naszych klientów. Jesteśmy w tej chwili na moim ekranie, na, mm, ekranie aplikacji Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Customer Voice. E, tutaj widzimy, że mam już jakieś założone wcześniejsze ankiety. E, ten raport byłby uzupełniać się nam sukcesywnie w zależności od te, tego, jak wiele ankiet, jak wiele feedbacku w tym danym momencie zbieramy. Także ten raport naprawdę może być pełen. Możemy tu sobie śledzić, e, całościowy, e, feedback na temat naszej firmy, czy jest on pozytywny, neutralny, negatywny, jaki jest poziom zadowolenia klienta w kontekście konkretnych ankiet. Ja sobie założę, aby Państwu pokazać, jak szybko i efektywnie możemy sobie taką ankietę wyklikać. Założę sobie zupełnie nowy projekt. Wybiorę sobie projekt z szablonu, bo tutaj Microsoft dostarcza nam w, e, tym rozwiązaniu jakieś podstawowe szablony dotyczące tych ankiet, które możemy sobie później, e, modyfikować. Ja wybieram sobie okresową opinię klienta i proszę zauważyć, że w momencie, kiedy, e, wybiorę sobie taką, e, okresową ankietę, wybiorę środowisko, na którym pracuję, czyli moje out of the box, e, w tym momencie pojawi mi się projekt ankiety, który będę mógł dostosować do swoich potrzeb. Proszę zauważyć, że tutaj mam już, mam już pewne elementy, e, jak wygląda ogólne zadowolenie z mojej firmy. O, jest tu kilka pytań w tej kafeterii, e, które mogę sobie wybrać. Mamy tutaj dodatkową opinię do przekazania, tak, czyli gotowa, e, niemalże z pudełka, e, trzypytaniowa prosta ankieta na temat opinii dotyczącej naszej firmy. Oczywiście ja mógłbym ją dostosować, dodając dodatkowe pytania, dodając dodatkowe metryki zadowolenia, dodając do-, dodatkowe odgałęzienia tych pytań, spersonalizować tej ankiet-, ankiety i zmienne w tych ankietach, e, wybierając języki do tych ankiet, czyli tłumacząc tę ankietę na inne języki. Oczywiście mógłbym ją sformatować, jeśli chodzi o pasek postępu, e, numer pytań i tak dalej, i tak dalej. Jest to bardzo proste i niezwykle natywne. Nie chciałbym tutaj, e, głębiej wchodzić, to będzie prawdopodobnie temat osobnego filmu. Natomiast dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak prosto taką przygotowaną ankietę, e, wysłać do klientów. Otóż w momencie, kiedy ta ankieta prosta, mm, szablonowa, trzypytaniowa, którą zaproponował mi Microsoft, e, spełnia moje oczekiwania, jestem w stanie sobie tutaj w zakresie zakładki wyślij, e, zrobić trzy Z do-, drobnymi udogodnieniami rzeczy. Drobne udogodnienia mamy pod spodem, czyli po pierwsze zautomatyzować wysyłkę takiej, e, ankiety. I proszę zauważyć, że tutaj mam możliwość skorzystania z innego rozwiązania Power Automate, e, gdzie mam już gotowe, predefiniowane szablony. Czyli na przykład, jeżeli w moim, e, Dynamicsie trzysta sześćdziesiąt pięć Customer Service rozwiążę sprawę, to a, e, system jest mi w stanie automatycznie rozesłać ankiety do wszystkich osób zaangażowanych w rozwiązanie tej sprawy po stronie klienta. Jeżeli mamy tutaj, e, realizację zamówienia w Dynamicsie trzysta sześćdziesiąt pięć Sales, także możemy automatycznie, e, wysłać taką ankietę. Czy w przypadku ankiety po zakwalifikowaniu potencjalnego klienta, jeżeli mieliśmy cały proces pre-salesowy, rozmawialiśmy o, e, jakichś, jakichś naszych elementach sprzedażowych z tym klientem potencjalnym, też możemy taką ankietę klientowi przekazać. A więc tutaj mamy możliwość automatyzacji, bardzo prostej konfiguracji tej automatyzacji. Jeżeli wybiorę sobie taki, e, taki szablon, system mi podpowie, że za pomocą mojego Customer, e, Voice'a oraz Common Data Service'u, e, gdzie będę się musiał po prostu, e, zwalidować, połączyć, zalogować, wybrać moje konto, z którego korzystam, do obu rozwiązań. System automatycznie zweryfikuje mi te połączenia. I proszę zauważyć, że po zalogowaniu mogę już sobie utworzyć taki prosty przepływ, gdzie jedyne, co będę musiał zrobić, to potwierdzić moje logowanie. I w tym momencie każda, e, akcja, którą sobie wybrałem, czyli w tym przypadku, e, zakwalifikowanie potencjalnego klienta, spowoduje wysyłkę mi takiej ankiety, e, do mojego, do mojego potencjalnego klienta. Ta ankieta będzie, e, będzie dostępna z poziomu poczty e-mail. Ta ankieta będzie, mm, wyglądała w sposób następujący. Proszę zauważyć, że jeżeli ja sobie ją otworzę teraz z mojego maila, to będzie dokładnie ta okresowa opinia klienta, której będziemy mieli, mm, jakąś tam naszą kafeterię, ona została tutaj lekko, lekko dostosowana. I po wypełnieniu tej ankiety oczywiście, e, wydarzy nam się następująca rzecz. W tym momencie przejdę do aplikacji Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Sales. Proszę zauważyć, e, ja sobie pozakładałem tych wszystkich moich potencjalnych klientów, bo ten case, ten scenariusz tutaj sobie wybraliśmy. Mamy tutaj mojego Pawła Królikowskiego, do kiego, do którego ta ankieta dotarła. I proszę zauważyć, że na liście, po pierwsze na liście osi czasu tego klienta potencjalnego zawsze będzie widać, że dotarło do niego zaproszenie do wypełnienia tej ankiety i ten klient tę ankietę uzupełnił. Także już z poziomu mojego systemu C R M, już z poziomu mojego rozwiązania salesowego widzę, w jaki sposób, e, ten klient odpowiadał na te pytania, w jaki sposób tę ankietę uzupełnił. Mam też konkretną możliwość zweryfikowania odpowiedzi na pytania w sposób, standardowy C R M-owy, gdzie te odpowiedzi są składowane jako rekordy w systemie C R M, co na przykład pozwala mi na późniejsze eksporty tych rozwi-, tych odpowiedzi, raportowanie ich sobie czy w rozwiązaniu Power B I, czy w rozwiązaniu Microsoft Dynamics Customer Insights. Natomiast oczywiście poza tą pełną informacją w rozwiązaniu Microsoft Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Sales czy Customer Service, w zależności gdzie tego rozwiązania Customer Voice będziemy wykorzystywać, pojawia nam się pełna informacja dotycząca tej okresowej opinii klienta, tych metryk zadowolenia, jeśli chodzi o rozwiązanie Customer Voice. Tak, czyli jeżeli mamy tutaj taką przykładową okresową ankietę klienta, którą wcześniej rozesłałem, e, mamy je wysłane jedenaście razy, mamy sześć odpowiedzi, cały ten przepływ, konwersja tej ankiety i jej odpowiedzi widoczne i raportowane są w rozwiązaniu Customer Voice. Jeżeli chcielibyśmy zagłębić się do tego bardziej, tutaj możemy przejść do szczegółowego raportu, gdzie widzimy odpowiedzi na konkretne pytania, ile było ocen w konkretnym przypadku konkretnego pytania, a także kto przede wszystkim na te pytania odpowiadał ze śledzonych naszych respondentów, do których ankieta została wysłana. Oczywiście mamy też możliwość eksportowania, wyeksportowania takiego raportu do pliku Excel, gdzie będziemy mogli bardziej szczegółowo przejrzeć to raportowanie, czy później zmodyfikować to raportowanie, wyświetlić je w jakiejś prezentacji, czy wykorzystywać do jakichkolwiek innych zewnętrznych możliwości, innych zewnętrznych raportów, które będziemy przedstawiać. Bardzo proste, bardzo szybkie rozwiązanie, dające szybką, błyskawiczną możliwość ankietowania naszych klientów, wliczone w licencję Dynamicsa trzysta sześćdziesiąt pięć tych aplikacji biznesowych, takich jak Sales, Customer Service czy Field Service. Bardzo proste do, do zautomatyzowania. Microsoft Dynamics Customer Voice. Rozwiązanie do zbierania feedbacku od naszych klientów.